Cześć, zapraszam Was na nowy odcinek. Dzisiaj porozmawiamy sobie trochę o systemach w samochodach, o lampkach kontrolnych, które się pojawiają na tablicy rozdzielczej, trochę takiej techniki, co w jakich sytuacjach należy zrobić. Wszystko to oczywiście w oparciu o pytania egzaminacyjne na kategorię B i pytania będziemy rozwiązywać w naszej aplikacji Ltesty, testy na prawo jazdy, w której znajdziecie całą bazę pytań. No to co, to nie zaczynamy, zobaczmy, jakie pytania mamy na dzisiaj. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych kierunkowskazach A, B czy C? I kierunkowskazy będzie to lampka A, czyli odpowiedź A, bo lampka B to jest lampka sygnalizująca włączenie świateł pozycyjnych i mijania, a lampka C to są światła mijania. Jakie mogą być konsekwencje użytkowania opon z nadmiernie zużytym bieżnikiem podczas hamowania na mokrej nawierzchni? A. Wzrost siły tarcia. B. Skrócenie drogi hamowania. C. Zmniejszenie siły tarcia i wydłużenie drogi hamowania. Jeżeli mamy jakieś nieprawidłowości i nadmiernie zużyty bieżnik, to raczej będą negatywne skutki, czyli zmniejszenie siły tarcia i wydłużenie drogi hamowania, czyli odpowiedź C. W jaki sposób powinny być ustawione światła mijania w pojeździe samochodowym? A. Tak, aby oświetlały drogę na odległość do trzydziestu metrów przed pojazdem. B. Tak, aby symetrycznie oświetlały całą drogę. C. Tak, aby oświetlały drogę asymetrycznie. I słuchajcie, za-, zalecenia są takie, że te światła powinny być ustawione asymetrycznie, czyli odpowiedź C. Tak, powinny, powinny bardziej oświetlać drogę z prawej strony niż z lewej. Jaki jest cel stosowania układu A S R w samochodzie osobowym? A. Przeciwdziałanie poślizgowi podczas hamowania silnikiem. B. Zapobieganie blokowaniu kół hamowanych. C. Przeciwdziałanie poślizgowi kół podczas ruszania. I system A S R tutaj odpowiada za to albo pomaga nam podczas ruszania i przeciwdziała poślizgowi kół właśnie wtedy, czyli odpowiedź C to odpowiedź prawidłowa. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych sygnalizuje niezapięte pasy bezpieczeństwa? A, B czy C? No tutaj to jest łatwe. To jest lampka B. Lampka A, przypominam, to jest um, zaciągnięty hamulec ręczny awaryjny, a lampka C to lampka kontrolna układu A B S. Jaką funkcję w pojeździe samochodowym pełnią światła cofania? A. Oświetlają drogę z przodu pojazdu. B. Oświetlają drogę z tyłu pojazdu i sygnalizują manewr cofania. C. Podświetlają tablicę rejestracyjną z tyłu pojazdu. Oczywiście oświetlają drogę z tyłu, ale najbardziej to sygnalizują manewr cofania, czyli odpowiedź B. W której z wymienionych niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w tak zwane E S P, czyli układ stabilizacji toru jazdy? A. W sytuacji konieczności utrzymania stałej prędkości. B. W sytuacji konieczności wjeżdżania na wzniesienie. C. W sytuacji konieczności pokonywania kilku następujących po sobie zakrętów.
Układ ten ma za zadanie stabilizować tor jazdy pojazdu, czyli odpowiedź prawidłowa będzie związana z koniecznością poko-, pokonywania kilku następujących po sobie zakrętów, czyli odpowiedź C, bo tutaj w tym ten układ nam pomoże. Które z wymienionych działań należy podjąć w pierwszej kolejności, gdy w czasie jazdy zaświeci się na czerwono lampka kontrolna ciśnienia oleju silnikowego? A. Kontynuować jazdę ze zmniejszoną prędkością. B. Zwiększyć obroty silnika. C. Zatrzymać pojazd i wyłączyć silnik. No, przy tej lampce, lampce czerwonej, należy zatrzymać pojazd i wyłączyć silnik. Odpowiedź C. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych dotyczy przednich świateł przeciwmgłowych? A, B czy C? I światła przeciwmgłowe, pamiętajcie, że to są zawsze te z tymi przekreślonymi kreseczkami i w tym przypadku to będą światła B, bo A to kierunkowskazy, a C to światła pozycyjne i mijania. Co należy sprawdzić, gdy lampka kontrolna kierunkowskazów zaczęła migać dużo szybciej? A. Napięcie akumulatora, B. Sprawność bezpieczników, C. Sprawność żarówek kierunkowskazów. I w tej sytuacji należy sprawdzić sprawność żarówek, żarówek kierunkowskazów, czyli odpowiedź C. Jaki jest cel stosowania układu E S P w samochodzie osobowym? A. Przeciwdziałanie poślizgowi kół podczas hamowania silnikiem. B. Zapobieganie blokowaniu kół hamowanych. C. Stabilizowanie ruchu pojazdu podczas jazdy po łuku drogi. I jest to stabilizowanie ruchu pojazdu podczas jazdy po łuku drogi, czyli odpowiedź C. Jaką funkcję spełnia system przeciwblokujący A B S? A. Skraca drogę hamowania w każdych warunkach. B. Zapobiega zerwaniu przyczepności opon podczas przyspieszania. C. Ułatwia omijanie przeszkód w czasie hamowania. I odpowiedź prawidłowa to ułatwianie omijania przeszkód w czasie hamowania, czyli odpowiedź C. Tutaj pierwsza na myśl przychodzi odpowiedź A, że, że skraca drogę hamowania. No jednak nie w każdych warunkach i prawidłowa odpowiedź to odpowiedź C w takiej sytuacji ułatwia omijanie przeszkód w czasie hamowania. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych światłach mijania? A, B czy C? I światła mijania to lampka C. Która z wymienionych przyczyn spowoduje nieosiągnięcie przez silnik o zapłonie samoczynnym obrotów rozruchowych? A. Niesprawny rozrusznik, B. Naładowany akumulator, czy C. Zbyt luźny pasek klinowy alternatora. I tutaj, jeżeli chodzi o zapłon i obroty rozruchowe, to będzie to niesprawny rozrusznik, czyli odpowiedź A. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych światłach drogowych A, B czy C? I światła drogowe to te niebieskie, czyli odpowiedź B. Co należy zrobić po stwierdzeniu niewłaściwego ciśnienia oleju silnikowego? A. Uzupełnić braki dowolnym olejem. B. Sprawdzić poziom oleju i ewentualnie uzupełnić braki. C. Zawsze włączyć światła awaryjne. No, należy sprawdzić ten poziom oleju i ewentualnie uzupełnić braki, czyli odpowiedź B.
Który z wymienionych skutków może zostać wywołany przez kontynuowanie jazdy przy świecącej się na czerwono lampce kontrolnej ciśnienia oleju silnikowego? A. Poważne uszkodzenie silnika, B. Uszkodzenie hamulców, C. Uszkodzenie mechanizmu przeniesienia napędu. No, tej lampki nie należy ignorować i może to skutkować poważnym uszkodzeniem silnika, czyli odpowiedź A. Co może być przyczyną ściągania w lewo pojazdu w czasie jazdy na wprost? A. Działanie wspomagania układu kierowniczego. B. Nieprawidłowe ustawienie zbieżności kół. C. Zbyt niskie ciśnienie w prawej przedniej opony. I będzie to nieprawidłowe ustawienie zbieżności kół, czyli odpowiedź B. W której z wymienionych niebezpiecznych sytuacji na drodze najlepiej sprawdzi się pojazd wyposażony w tak zwane E S P, czyli układ stabilizacji toru jazdy? A. W sytuacji konieczności hamowania na drodze gruntowej. B. W sytuacji konieczności ostrego hamowania podczas zmiany pasa ruchu. C. W sytuacji gwałtownego ruszania na śliskiej nawierzchni. I znowu mamy E S P i tym razem prawidłowa odpowiedź to będzie odpowiedź B, czyli w sytuacji konieczności ostrego hamowania podczas zmiany pasa ruchu, bo wtedy pomoże nam ta stabilizacja toru jazdy. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonych światłach pozycyjnych? A, B czy C? I wiemy już, że jest to lampka C. O czym ostrzega świecąca się na czerwono w czasie jazdy samochodem osobowym lampka kontrolna z symbolem akumulatora? A. O uszkodzeniu akumulatora, B. O całkowitym rozładowaniu się akumulatora, C. O nieprawidłowo działającym ładowaniu akumulatora. Świadczy ona o nieprawidłowo działającym ładowaniu akumulatora, czyli odpowiedź C. Po zapaleniu się którejś z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych należy się niezwłocznie zatrzymać i usunąć usterkę A, B czy C. Pamiętajcie, że te takie najbardziej niebezpieczne lampki to są lampki, które świecą się na czerwono, czyli w tej sytuacji będzie to lampka B, lampka, która kontrolna braku ciśnienia oleju silnikowego i jak ona się zapali, to powinniśmy się zatrzymać, sprawdzić, co, co się dzieje. Lampka pierwsza, lampka A to lampka kontrolna układu A B S, a lampka C to ta najmniej chyba przez wszystkich, zwłaszcza ostatnio lubiana, kontrolna sygnalizująca niski poziom paliwa w zbiorniku. Jaki może być skutek zużycia amortyzatorów kół kierowanych? A. Zwiększenie przyczepności kół do jezdni. B. Zmniejszenie przyczepności kół i sterowności pojazdu. C. Zwiększenie skuteczności hamowania. I zużycie amortyzatorów to będzie zmniejszenie przyczepności kół i sterowności pojazdu, czyli odpowiedź B. Która z widocznych na ilustracji lampek kontrolnych informuje o włączonym ogrzewaniu tylnej szyby? I włączone ogrzewanie tylnej szyby jest to lampka B. Lampka pierwsza to jest płyn w spryskiwaczu, a lampka trzecia, czyli C, to lampka kontrolna przegrzania silnika.
W którym z wymienionych przypadków używanie samochodu osobowego nie zagraża bezpieczeństwu ruchu drogowego? A. Nadmiernie zużyte klocki lub tarcze hamulcowe? No raczej zagrażają. B. Uszkodzone przednie amortyzatory? No też. C. Krótkotrwałe użycie koła dojazdowego, gdy jedna z opon uległa uszkodzeniu? No to raczej nie. I to będzie odpowiedź prawidłowa. I to było ostatnie pytanie. No dzisiaj nawet dość długi wyszedł nam chyba ten film, aż dwadzieścia pięć pytań. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Mam nadzieję, że udało Wam się rozwiązać poprawnie wszystkie pytania. A jak nie, to że czegoś nowego się dowiedzieliście. Dziękuję Wam za komentarze, gratuluję Waszych zdanych egzaminów. Zapraszam Was do naszego serwisu, do naszych mediów społecznościowych. Pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnym filmie.